Siemaneczko, z tej strony Ziomal i takie, takie, no taka gierka, yy, na której tam łat, łatwe są takie jakby cheaty, więc to chyba zaliczę też do poradnika. Ale to nie teraz, taka, bo to tutaj będzie chyba taki tytuł, mm, mała gierka. I, i ja już się tutaj trochę już rozgrałem, więc grajmy. Dobra, hop. To może być tak szybko, to taki może być krótki odcinek. A więc dobrze, i tak będziemy chodzić. Ja nie chcę się po prostu kupywać. Jak przejdę grę, to, to po prostu pokażę taki poradnik. Taki nie, no, no ja chciałbym tak po prostu wrzucić, bo nie mam co nagrać, więc chciałbym wam to wrzucić. No i tutaj nie chcę tego. Dobra, bo wcześniej by mnie wywaliło w gry. Z gry. O, dobra, no i krytami normalnie walimy. Nie, chyba to. Nie, dobra, nie waliło. Uff, dobra, hop i hop i już po nim. Już wcześniej byłem na jednych tych. Takiej, o. Nie znam się na tej grze, więc razem dobrze. I tak będziemy sobie latać. Hop. Ej, czemu mi się ten zmienił? Dobra, hop, idziemy kolejną rundę. Albo nie, albo jeszcze chwilę. Chwilę. Muszę sobie... A nie, jest wszystko dobrze. E, dobra, więc e, zaczynajmy to. Poraził mnie. Power. Mm, dobra, jest wszystko. Chyba mogę troszkę ci cichutko mówić. A dobra, critical. Ale tak jakoś, nie wiem, padał deszcz i... No dobra. Okej, dobra, jest spoko, jest spoko, jest, jest spoko, jest na razie dobrze. Zaraz powinno być dwudziesty pierwszy. O, już niedługo, już zaraz będą lochy. Chciałbym właśnie z wami... Nie wiem, czy to są lochy, czy co. O, i poszło. Więc dobra, lecimy na te. Muszę sobie trochę ataku zwiększyć. Tutaj tak. Więc lecimy na to. Hop. I lecimy z tym koksem. Power.
Hop, hop. I lecimy hop i hop. Przejdziemy tylko to i już. Taki króciutki odcineczek. Dobra. Mm. No, cięto nogę. Dobrze, kolejny atak. O! Jego, jego ta maczuga trochę się nie popisała. Tutaj normalnie nikt nie atakuje, a zawsze taka taka no i poleciało. Tutaj widać, że mam wszystko dobrze ulepszone i w ogóle. O, ty kurczę, uciekasz mi, chodź. Dobra, nie chciałbym cię quicka robić, ale niech będzie. Teraz, kiedy będzie boss? Chyba to jest przedtem. Power. No jest ten. I lecimy. No dawaj powera. What ty? Kurczę, chcesz się ze mną bić? No to by było chyba tyle z tego odcinka. Więc jeśli chcecie więcej takich, nie wiem, tej gierki lub jakiejś innej, to nie wiem, piszcie w komentarzu, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, no i to tyle. Cześć!